Dzień dobry, Kulturalna ELLE. Dzisiaj z festiwalu Big Book. Naszym gościem jest Joanna Bator.
<laughs> Dzień dobry.
Pani jest świeżo po spotkaniu z czytelnikami. Bardzo takim hucznym, wspaniałym i pełnym wyrazów miłości wobec pani.
Tak, to było dobre spotkanie. Oczywiście bardzo wiele zależy też od prowadzącej. Ania Sańczuk jest osobą już e, mi znaną. Często się spotykamy na scenie i rozmawiamy sobie.
Czyli czuje się pani bezpiecznie wtedy.
E, nie męczę się.
Okej.
<laughs>
No właśnie, ale ja chciałam panią spytać, bo no jest pani ogromnie popularną pisarką. Czy, jak pani odbiera tą popularność, jak ją łączy ze swoim światopoglądem, czyli takim światopoglądem, jak podejrzewam, wyciszenia, drogi wewnętrznej yy, i kontaktu ze sobą takiego głębszego, a tutaj ta popularność, yy, głosy, hałas.
To jest bardzo dziwna sytuacja, bo pisanie składa się z absolutnej samotności mhm. i z tłumu. To są dwa takie bieguny mojego życia.
Mhm.
I w spotkaniach autorskich jest dużo takiego performansu. To tak naprawdę jest jak jazz.
Aha.
Gra się zadane tematy, znajome tematy i za każdym razem się improwizuje. Natomiast w każdej improwizacji nabiera się jakiejś maestrii. Ja to robię od dziesięciu lat, długo i krótko. Na tyle długo, żeby się nauczyć <laughs> robić te improwizacje i na tyle krótko, żeby się nie znudzić.
Mhm. Mhm. Ale czy, co to jest dla pani za wewnętrzne przeżycie? Czy,
Mamy pieska,
czy pies przyszedł do nas? Cześć, psie! Pies będzie w naszym wywiadzie. Jak się nazywa, żebyśmy mogli... Greta.
<laughs> czyli psica.
Pies, pres, pies Greta Garbo.
Witaj, Greta. Zostań, pies ma parcie na szkło.
Tak, ma, chce z nami być. Albo też panią kocha, może czytał właśnie coś.
<laughs> Może coś czytał albo mu czytano. Właściwie trzeba czytać i ludziom, i zwierzętom.
Zwierzętom?
Moje koty lubią, jak czytam im na głos.
Co pani im czytała ostatnio?
Czytam im fragmenty swojej nowej książki.
Mhm.
Każdą książkę, fragmenty mhm. czytam sobie na głos, żeby zobaczyć, jak brzmią.
Naprawdę?
Tak.
To ciekawe, to ciekawe.
Nie całą książkę. Niekiedy mam taką potrzebę, żeby sprawdzić, czy rytm, który słyszę w głowie, sprawdza się też na głos.
Mhm. Mhm.
No i koty słuchają, bo leżą na moim stole i to jest ta cicha, cicha część mojego życia.
Mhm. Reagują?
No wydają te słodkie, aprobujące kocie pomruki, takie kocie pomruki miłości.
Mhm. Ale czy mówią, kiedy jest dobrze, a kiedy idź w tę stronę bardziej?
Tak daleko bym się nie posuwała.
<laughs> Jednak, okej.
<laughs> Natomiast jest to bardzo miła, taka kojąca obecność.
A lubią grzyby?
Czy moje koty lubią grzyby? <laughs> Dlaczego grzyby?
Pamię- zapamiętałam to z Prezento.
Och, rany, widzi pani, bo to jest tak, że ja zapominam swoje książki. Kiedy piszę nową książkę, Stara jest mhm.
Ciekawe.
za zapadką, jest w zamkniętej szufladce.
Mhm.
Mhm. Dopiero kiedy wchodzę właśnie w ten performance, w ten jazz, wtedy mówię, aha, temat purezento, grzyby, koty lubią grzyby.
Spotkanie z, z odbiorcami, z czytelnikami.
Mhm. <laughs> Natomiast poza tą sytuacją mhm. mogę zapomnieć, że Musin lubił grzyby.
Mhm. Mhm. Czyli to jest taki rodzaj dyscypliny intelektualnej, tak? Że się pewne rzeczy oddziela jako zakończone, żeby już nie wchodziły na nowe rzeczy?
Ja to potrafię. Nie każdy autor potrafi czy chce. Niektórzy autorzy poprawiają swoje książki do kolejnych wydań. Ja tego nigdy, nigdy nie robię.
Mhm.
Ja też mam dość duże tempo pisania tych bardzo jednak wymagających książek. To, to nie są kryminały z drabinką i tam coś się robi w dwa miesiące.
Aha.
Więc tak, potrafię się od tych dawnych książek oddzielić i włączam odpowiednią opcję, kiedy jestem o nie pytana i wtedy wszystko się przypomina.
Przypomina. A czy zdarzyło się pani czytać własny tekst jako obcy tekst?
Tak, kiedy na przykład podróżuję gdzieś z książką do Niemiec i proszą mnie, żebym miała polski egzemplarz i na przykład otwieram to sobie w samolocie na chwilę czy w pociągu i wtedy mam taką chwilę alienacji, która oczywiście po, po chwili mija, bo myślę sobie, że to jednak jest, jest własne, ale zdarzało mi się, że, że przeczytałam i mówię, no, nawet się udało.
Mhm. Mhm. I lubi pani, tak? Jest pani zadowolona z, z, z siebie, kiedy czyta swój tekst?
Nie, bo w ogóle po zakończeniu książki jestem zdruzgotana <laughs> całym procesem i um, wyzuta ze słów.
Mhm.
Nie odczuwam wielkiej satysfakcji i szczęścia. To przychodzi dopiero potem, kiedy właśnie spotykam się z tą książką po jakimś czasie.
Kiedy?
Mhm. Na przykład, kiedy słyszę ją czytaną przez kogoś. W Niemczech spotkania autorskie polegają na czytaniu książki. Mniej po polsku, więcej po niemiecku. I wówczas słyszę swój tekst i, i, i wtedy potrafię na niego tak spojrzeć z dystansu, okiem już kogoś innego. I wtedy niekiedy mam poczucie satysfakcji z dobrej roboty.
Na, na jakim etapie pani jest teraz z powieścią Gorzko, gorzko?
Gorzko, gorzko.
Mhm.
Będę wiedziała, jaki to jest etap po dwóch miesiącach pracy latem, bo pierwszy raz pracuję inaczej niż do tej pory, a mianowicie tekst jest podzielony na cztery różne pliki. To jest dla mnie bardzo dziwne, bo ja lubię wiedzieć, ile mam stron. A tak skaczę między plikami, każdy plik jest historią innej kobiety i nie wiem dokładnie, ile mam stron. To jest naprawdę trudne, ale jednocześnie bardzo ciekawe, że mimo tylu napisanych książek można zrobić w tym technicznym procesie coś tak zupełnie innego. Cztery pliki,
A dlaczego one się rozdzieliły, te kobiety?
dlatego że to są bardziej osobne historie niż na przykład w Piaskowej czy w Chmurdali. To jest bardziej saga rodzinna. I każda z tych opowieści ma swój język.
Mhm.
I męczyłam się jakoś, mając to w jednym pliku.
Mm. Czyli polifonia taka. Bo...
Taka, tak, taki czworogłos, y, gdzie język dopasowany jest do historii, mhm. do osoby, do czasu. I kiedy podzieliłam, to dopiero zaczęło mi się naprawdę dobrze pisać. Także jest i to ciekawe doświadczenie, no i takie właśnie trudne, no bo ile ja mam naprawdę tych stron, tak lubię sobie spojrzeć na koniec dnia pracy i tak zobaczyć, no sto siedemdziesiąt pięć, a teraz nie wiem.
A mówiła Pani, że jak kończy pisać, to jest to moment taki, taki, taki szarpiący, tak?
Mhm.
A kiedy są momenty szczęścia?
W trakcie pisania zdarza się, że a, potoczy się jakiś kawałek i daje taką, taką przyjemność zmysłową, mięsistą, że, że oto się tak wysnuła mhm.
Aha. Mm.
historia, albo takie momenty, kiedy męczy się człowiek z jakąś bohaterką, tak jak ja z najmłodszą przedstawicielką mojej sagi, i nagle pojawia się imię, Kalina, ma na imię Kalina, i nagle się ją widzi, tak jakby się mogło jej dotknąć. To jest bardzo, bardzo przyjemny moment, taki no mam cię w końcu, w końcu cię mam. Um, bywają też jakieś takie językowe niespodzianki, że, że pojawi się metafora, która sprawia mi radość, taką radość, że och, jakie ładne coś urodziłam. Natomiast są też całe, całe dni, wieczory mhm. takiego jakiegoś mocowania się z tym tekstem, wyciągania tych nitek, które się urywają, trzeba je związać albo zlepić przy pomocy kintsugi.
Mhm.
Także to jest taki proces i, i, i radości, i, i właśnie takiej udręki.
Ale pisze Pani nawet wtedy, kiedy nie ma weny?
Nie.
Nie.
Kiedy się nie pisze, to się nie pisze i koniec.
Mhm.
I wtedy dłubię w tym, co napisałam. Mhm. Patrzę sobie, wracam do wcześniejszych fragmentów.
Mhm. Czyli nie na siłę.
Nie, nie.
A skąd przyszła ta historia?
Gorzko, gorzko?
Tak.
Ona narodziła się z jakiejś takiej magmy różnych doświadczeń. To jest znowu historia Dolnośląska. Mhm. Byłam w małej wiosce Unisław Śląski przed wojną Langwaltersdorf i mój przyjaciel wałbrzyski opowiadał mi o historii kanibalistycznej, która się tam zdarzyła. I ona jakoś została w mojej głowie wśród tylu strasznych historii, jakie codziennie możemy sobie tam przeczytać w mediach. Ta jedna historia gdzieś się zahaczyła. No i tak sobie z nią żyłam. I nie wiedziałam właściwie, do czego ona jest mi potrzebna.
Mhm.
A potem sobie biegłam po lesie i przyszły mi do głowy słowa gorzko, gorzko. I z tej historii, i z tych słów nagle wiedziałam. Wiedziałam już, jak to ma być, kto tam ma być, po co mi jest ta kanibalka na początku i dokąd to prowadzi.
To kobieta?
Taka magia.
Kobieta kanibal.
Kobieta.
E, gorzko, gorzko, a potem jest pocałunek.
Tak, tak. Jest to, uważam, przepiękny tytuł. Jestem z niego bardzo dumna i ogromne wyzwanie dla tłumaczy.
Właśnie, właśnie.
Jak przetłumaczyć Gorzko, gorzko.
Porozmawiajmy jeszcze chwilę o Ciemno prawie noc. Też wspaniały tytuł, wspaniały.
Mhm.
Często przychodzi mi do głowy w różnych sytuacjach w życiu, wie pani? E, e, jestem ciekawa, pewnie pytano już panią o to, ale jestem ciekawa, mm, czy kiedy pani oglądała film, to poruszał panią, był o pani albo o pani książce, czy to już był film z takiej oddanej historii, oddanej, odczepionej książki, nie pani w jakimś, w jakiejś przestrzeni?
Mhm. Myślę, że inaczej bym odbierała ten film, gdybym e, uczestniczyła w jego tworzeniu, gdybym była autorką czy współautorką scenariusza.
Mhm.
E, w tym wypadku w ogóle nie byłam zaangażowana w tworzenie obrazu i no to jest percepcyjny roller coaster, bo bardzo trudno mi jest wyjść poza widzenie pewnej sekwencji zilustrowanych obrazów z mojej książki.
Aha.
Być może wrócę do tego po kilku latach i, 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 i wtedy spróbuję zobaczyć ten film jakimś innym y, okiem.
Ale u-, myślę, że w ogóle Borys Lankosz jest takim reżyserem, który ma zawsze dostęp do duchów.
Ja myślę, że jemu udało się w tym filmie bardzo kontrowersyjnym y, przekazać coś, y, co jest w książce, taki sposób działania jak obuchem w łeb, emocjonalny bardzo odbiór.
Mhm. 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 Suspens to jest tak naprawdę.
Także wydaje mi się, że tak, że, że to działa. W tej chwili film wszedł na ekrany w Niemczech, gdzie dla odmiany ma bardzo dobry, bardzo taki głęboki odbiór.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja go widziałam cztery razy, ale już teraz nie, nie, nie chcę. Jakby ja w ogóle po skończeniu Ciemno prawie noc w ogóle nie chciałam już w tę historię wchodzić. Mhm. To był zamknięty, zamknięty rozdział.
A ona teraz powraca w rzeczywistości.
No i to jest straszne.
Ale czy to znaczy, że pisarze mają dostęp do przyszłości? Jakieś wglądy?
<laughs> Myślę, że niektórzy twórcy raz w życiu mają takie, czy możemy to nazwać szczęściem, taką sposobność, taki zbieg okoliczności różnych, że widzą dalej i głębiej. Dla mnie to był pobyt w Japonii, dwa tysiące dziesiąty jedenasty rok, wtedy pisałam Ciemno prawie noc. I to, że byłam w Japonii, to, że działy się w Polsce różne dziwne rzeczy, a w Japonii trzęsienie ziemi i wybuch elektrowni w Fukushimie, to wszystko sprawiło, że zobaczyłam coś, co teraz się dzieje, a już wtedy niektórzy przeczuwali.
Mhm, właśnie.
Ja przeczuwałam bardzo mocno.
Mhm.
Wróciła już Pani na stałe? Osiadła? Skończyła z nomadycznym trybem życia?
Nigdy nie skończę.
Czy kusi Panią świat, po którym podróżowała Pani dwadzieścia lat, prawda?
<laughs>
Zanim osiadła w, pod Warszawą.
Mhm. Ja myślę, że y, ja osiadłam fizycznie w tym sensie, że nie mam zamiaru teraz pakować się i mieszkać w innym kraju.
Mhm.
Natomiast nie osiadłam mentalnie. Myślę, że nomadyzm jest stanem umysłu i że ja po prostu cały czas jestem w drodze, tylko teraz nie przemieszczam się po lotniskach, tylko sadzę róże, opiekuję się zwierzętami, hoduję swoją wielką łąkę. A tak, to jest taka nowa, nowa podróż, też związana z bardziej głęboką przemianą takiego samoograniczania się. Już myślę, że nie ma wielkiej wartości w tym, żeby tak latać tymi samolotami, zostawiać ten ślad po sobie w niebie i na ziemi, że dobrze jest też uprawiać swój ogródek.
W niebie. Bardzo Pani dziękuję.
Dziękuję.